pięćdziesiąt ryńskich, proszę Państwa, to już jest pozycja bardzo rzadka. Ci, którzy chcą uzbierać całą emisję, tą, szczególnie tą emisję z nazwą w języku polskim, tu właśnie doskonale widać, pięćdziesiąt ryńskich z tysiąc osiemset szóstego roku. Doskonale wiedzą, że ten nominał jest jednym z najtrudniejszych do zdobycia. Oczywiście nie mówię o tych naj, najwyższych, ale powiedziałbym, że do stu guldenów jest to najtrudniejszy nominał do zdobycia. Setka oczywiście troszeczkę już inaczej wyglądająca, jest zawsze pożądana i lubiana. Pięćdziesiątka nie odstaje od tych niższych nominałów, jeśli chodzi o szatę graficzną, ale ci, którzy zbierają, zbierają lub chcą zbierać te banknoty, tą serię, wiedzą, jak rzadka jest pięćdziesiątka. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem przy filmie z dwudziestopięcioguldenówką, banknoty, te banknoty guldeny ryńskie, to banknoty, które były środkiem płatniczym na terenach Galicji, zamieszkały, zamieszkała, która była zamieszkała, zamieszkana przez ludność polskojęzyczną, szczególnie Galicja Zachodnia. I według mnie stanowią te banknoty część historii naszego polskiego pieniądza papierowego. Zresztą napisy w języku polskim pięćdziesiąt ryńskich same w sobie już to potwierdzają. Proszę Państwa, jeśli chodzi o stan zachowania, egzemplarz, który no, jest troszeczkę w stanie takim nietypowym, czyli papier ogółem jest sztywny, szeleszczący, wszystko jest tak być powinno. Suche stemple, proszę Państwa, są wybitnie ładnie zachowane, jak na stan numeryczny, który przyznaliśmy. Spójrzcie Państwo na to, no coś pięknego. Tu jest wszystko tak jak być powinno, żadnych poprawek, chropowata taka faktura papieru, druk piękny, kontrastowy. Ale gdy spojrzymy na rewers, możemy dostrzec takie drobne, punktowe, białe, jasne, jasno-białe plamki. Są to, proszę Państwa, pewnego rodzaju wzmocnienia, takie naprawy, które kiedyś dawno temu praktykowano. Niestety nie były one zbyt profesjonalne i stąd też widać je dość mocno na tle właśnie tego naturalnego, kremowego odcienia papieru. I jakby no z jednej strony bardzo dobrze, że ten banknot nie został cały wykąpany, nie został odświeżony, bo mamy piękne suche stemple, piękną fakturę papieru, druk, chropowatość, szelest, no ale jednak te, te, te jasne plamy niestety, ale <clears throat> trochę psują ogólny odbiór tego banknotu. Dla mnie oczywiście i tak jest to lepsze, lepszą alternatywą jest taka naprawa niż pełne moczenie i konserwacja, więc jest to pewnego rodzaju wymiana coś za coś, ale gdy spojrzymy na prezencję tego banknotu, a szczególnie te suche stemple, myślę, że tak ładnej, świeżej pięćdziesięcioguldenówki szybko nie uda się zdobyć. Owszem, pojawiają się one czasami na aukcjach zagranicznych, ale tam są one jeszcze mocniej cenione niż u nas w Polsce, także myślę, że zakup tam będzie wiązał się z jeszcze większym wydatkiem. pięćdziesiąt guldenów ryńskich, najrzadszy nominał w ramach nominałów do setki. Piękny stan zachowania ze względu na tą świeżą, naturalną prezencję. Myślę, że pozycja, która spowoduje mocniejsze bicie serca u kolekcjonerów, którzy będą chcieli tą pozycję zakupić. Myślę, że tutaj po już dotychczasowym zainteresowaniu wiemy, że tutaj licytacja powinna być całkiem zacięta, bo no, sam ten banknot po prostu broni się swoją nie tylko rzadkością, ale bardzo, ale to bardzo przyjemną prezencją.